Hejka kochani, nadszedł ten moment, kiedy yy, zobaczyłam moje wyniki z matury. Generalnie ja już mam ten papierek nawet ze sobą, jest sobota i tak dalej. E, miałam nagrany filmik z reakcji, natomiast na tamten moment po prostu czułam, że zawiodłam siebie, że te wyniki w ogóle są okropne. Ja się czułam fatalnie. Ja płakałam przez bitą godzinę po sprawdzeniu tych wyników, potem w ciągu dnia jeszcze płakałam, więc no naprawdę nie miałam zbyt dobrego humoru, ale aktualnie już jest wszystko git. Pododawałam wszystkie skany, podpisywałam wszystko na studia, więc chociaż tyle. Już mam te wyniki ze sobą, tak? Mam je na papierze, mam je też również zeskanowane, bo musiałam je pododawać. I e, za dwa dni zaczynają się moje rekrutacje, w sensie wyniki rekrutacji na studia. Mam je w poniedziałek, środę, czwartek, piątek, więc przez cztery dni z trzech uczelni, bo dwie politechniki, jeden uniwersytet i z tego uniwersytetu właśnie mam w poniedziałek i w piątek, więc no trochę głupio, bo generalnie jeśli na ten w poniedziałek się dostanę, to muszę zawieźć papiery do piątku, a mi się podoba bardziej kierunek ten z piątku niż z poniedziałku, a na, pole- na politechnikach to już w ogóle mi się o wiele bardziej podobają, więc wiecie. E, natomiast nie są złe te wyniki, posprawdzałam sobie na dostanę się, gdzie się podostaję. Po, pozmieniałam trochę też, ale jakby dalej to są te same uczelnie i większość kierunków jest tych sama. Może z jednej, z jednej uczelni zrezygnowałam i z jednego kierunku, więc te wyniki tak naprawdę nie zmieniły mi całego mojego planu na życie czy cokolwiek. I teraz już jestem zadowolona. Wtedy myślałam, że mi się wali po prostu całe życie, ale wcale nie, a minęły cztery dni, więc po prostu bardzo to przeżyłam. Wydaje mi się, że ten cały stres musiał ze mnie zejść, a uznałam, że nie chcę do końca pokazywać, jak wiecie, płaczę i w ogóle, bo naprawdę na początku nie byłam zadowolona, ale teraz już naprawdę jestem siebie zadowolona. I im dłużej patrzę na te wyniki, tym bardziej zdaję sobie sprawę, że naprawdę mi super poszło. Więc życie. Yy, dlatego też teraz nie będę yy, zbytnio mówić, jakie miałam wyniki. Sprawdzajcie na internecie odpowiedzi, bo to naprawdę nie ma sensu. Z matematyki podstawowej to w ogóle to był chyba największy szok i przez to mi było najbardziej przykro. Jestem bardzo zadowolona. Ja jestem bardzo zadowolona. Patrząc na to, jak ludzie narzekali na tą fizykę, to ja jestem zadowolona, bo ja powiedziałam, że no jest spoko. I była spoko. Tam łącznie dziewięć matur i było to wykańczające. Jeśli ktoś chce pisać podobną ilość, czyli cztery rozszerzenia, bo dodatkowo macie trzy, chwila, <laughs> cztery rozszerzenia, Trzy yy, podstawy i dwa ustne, to macie dziewięć matur. I to jest dużo, więc jest to ciężkie. Jest to ciężkie, ale jest to też do zrobienia. Ja jestem żywym przykładem. Zdałam dziewięć matur. W sensie, no, <laughs> fizyki bym nie zdała. <laughs> Ale, ale poza tym to zdałam wszystkie matury, więc ja naprawdę, ja jestem zadowolona. Od poniedziałku mam wyniki rekrutacji, więc to już będzie w osobnym filmie wszystko, co w końcu wybrałam i w ogóle. No i potem już niestety się pożegnamy z tym pokojem, w którym się wszystko zaczęło. To dalej do mnie trochę nie dociera, przez to, że jeszcze nie mam żadnych wyników, ale jak sobie sprawdzałam na dostanę się, to na pewno dostałam się na trzy kierunki. Co prawda na jednej uczelni, ale na mojej ulubionej i wymarzonej uczelni, więc ja jestem zadowolona. I nie zostało mi nic, tylko Wam podziękować, że przeszliście całą tą drogę maturalną ze mną od września. I teraz, wiecie, trzymam te świadectwo dojrzałości, no nie? Crazy. Więc to tak naprawdę tyle. Ten filmik i tak nie byłby jakiś mega długi. Zrobiłam skany, wszystko pododawałam, a że mnie nie było w domu, to nie miałam Wam jak tego po prostu nagrać. Więc to tyle. Biorę się za montowanie tego. Mam nadzieję, że to już jeszcze wleci dzisiaj, czyli w sobotę. I za półtorej tygodnia możecie się spodziewać filmiku ze stud... ze stud... <laughs> z reakcji na wyniki, czy się dostałam na studia, czy nie, gdzie pójdę, co wybiorę, bo ja jeszcze sama nie wiem i dowiemy się tego za półtorej tygodnia. Więc bardzo Wam dziękuję. Żegnam się już z Wami, bo widać po mnie, że jestem wycieńczona tym tygodniem i nie wiem, co mi się dzieje z gardłem. Mam nadzieję, że nie jestem chora, bo wczoraj była straszna burza i ja wróciłam do domu przed pierwszą, więc w sensie choćby dzisiaj przed pierwszą. Nieważne. Żegnam się z Wami, bardzo Wam dziękuję. Widzimy się za półtorej tygodnia. Pa, pa.